I mimo tego bólu, cierpienia jedziesz na kolejny front.
E, tak, dlatego że dzięki pracom naszych rąk do domu wracają synowie, córki, matki, ojcowie. Z każdą osobą uratowaną mamy jedną rodzinę mniej w żałobie. Kiedyś przyszedł do mnie syn jednego z żołnierzy, którego uratowaliśmy. Chłopak stracił dwie nogi, wywieźliśmy go, tracąc w ogóle jedno koło. Nie wierzyliśmy, że nam się uda. Po roku okazało się, że ten chłopak dalej żyje, ma protezy, w ogóle biegł w maratonie bostońskim na tych protezach. Zaprosił mnie do swojego domu, jak dowiedział się, że ja to ja. Po roku dopiero się znaleźliśmy dzięki dziennikarzom i przyszedł do mnie jego syn, przytulił mnie i powiedział: dziękuję ci, aniele obrońco, za mojego tatę. Są to takie chwile, które naprawdę kompensują nam całe zło, którego my tam doświadczamy.